Moja koleżanka Aleksandra miała taką firmę, która jest prowadzona chyba przez 5 albo 6 pokoleń, bo z 1864 roku. To była taka firma introligatorstwo, pieczątkarstwo, różne wydruki, produkcja takich pinsów do marynarek. Jeszcze raz powtarzam, ta firma powstała w 1864 roku i w tym właśnie roku, w 2025 zamknęła swoją działalność. Jest to przygnębiające, dlatego że statystyki nie mówią, kiedy firmy powstały i kiedy się zamykają. Mówi się, no dobra, zamyka się 450 firm dziennie, ale otwierają się nowe, tak właśnie mówią politycy, więc wszystko jest w porządku, bilans jest nawet trochę dodatni, czyli więcej się otwiera, a mniej się zamyka, ale nie ma takich szczegółowych analiz, kiedy te firmy powstały,